Siemano wszystkim, z tej strony Wojtas, a przed wami recenzja drugiego informa Christiana Benteke z tej drużyny tygodnia. A więc mamy kartę o overallu osiemdziesiąt dwa i takie statystyki jak osiemdziesiąt dwa tempa, osiemdziesiąt siedem strzały, siedemdziesiąt dziewięć driblingu, dziewięćdziesiąt fizycznych, sześćdziesiąt osiem podania, metr dziewięćdziesiąt, lepsza prawa noga, średnia pracowitość w ataku i w obronie, cztery gwiazdki słabszej nogi i trzy gwiazdki sztuczek technicznych. Patrząc na jego fizyczne atrybuty, wyglądają one naprawdę niesamowicie. Takie statystyki jak dziewięćdziesiąt siedem siły, osiemdziesiąt pięć skoczności, osiemdziesiąt jeden staminy, osiemdziesiąt trzy szybkości sprintu, osiemdziesiąt przyspieszenia, siedemdziesiąt dziewięć zwinności, pięćdziesiąt jeden balans, siedemdziesiąt dwa reakcji. Natomiast psychiczne atrybuty również wypadają świetnie, osiemdziesiąt siedem ustawiania się, osiemdziesiąt cztery agresji i siedemdziesiąt siedem orientacji. Jak na zawodnika o overallu wynoszącym tylko osiemdziesiąt dwa punkty, umiejętności piłkarskie przedstawiają się naprawdę wyśmienicie. Mamy takie statystyki jak na przykład dziewięćdziesiąt cztery celności główek, dziewięćdziesiąt jeden siły strzału, osiemdziesiąt jeden longshoty, osiemdziesiąt siedem rzuty karne, osiemdziesiąt cztery kontroli piłki, osiemdziesiąt dryblingu i osiemdziesiąt osiem wykończenia. Tak więc przechodząc do właściwej recenzji, pierwsze rzeczy, jakie chciałbym pochwalić, to wykończenie w polu karnym, które jest perfekcyjne. Tutaj absolutnie nie mam się do czego przyczepić, zdecydowanie jeden z lepszych finisherów w lidze angielskiej. Jak natomiast wypada siła strzału, ona jest po prostu genialna. Naprawdę, jeśli będziecie strzelać Benteke, to bramkarze nie będą łapać piłki, będą ją po prostu piąstkować, bo piłka leci z taką prędkością i z taką siłą, że nie ma takiej opcji, żeby ktoś w tej grze ją po prostu złapał. Kompletnym zaskoczeniem okazały się za to strzały z dystansu, które o ile w statystykach nie powalają, to na boisku prezentują się zupełnie inaczej. Nie dość, że piłka leci z taką siłą strzału, to jeszcze mam wrażenie, że mamy tutaj do czynienia z tak zwanym dipping longshotem, a więc opadającym liściem. Po uderzeniu piłki zza pola karnego leci ona wysoko i nagle opada. Bramkarze nie są w stanie tego wybronić. Tak więc za strzały z dystansu Second Inform Benteke dostaje u mnie bardzo duży plus. Muszę wam powiedzieć, że drugi Inform Benteke to najsilniejszy piłkarz, jakim grałem w tej grze. W statystykach ma aż dziewięćdziesiąt siedem siły. Jeśli mam być z wami szczery, to ten zawodnik będzie wywracał obrońców, będzie się przepychał, do tego ma osiemdziesiąt cztery agresji, a więc będzie walczył o piłkę, więc w tych kwestiach jest po prostu fenomenalnie. Jego główki to również czysta poezja. dziewięćdziesiąt cztery celności główek, osiemdziesiąt pięć skoczności i sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu. Nic dodać, nic ująć. Śmiało możecie główkować Benteke, możecie wrzucać na niego piłki, do tego ma cechę potężną główkę. Absolutnie nie mam się do czego przyczepić, wszystko jest perfekcyjne, ogromny plus. Jego tempo jak na taki wzrost jest naprawdę przyzwoite. osiemdziesiąt przyspieszenia i osiemdziesiąt trzy szybkości sprintu spokojnie wystarczy, a jeśli dodamy do tego taką siłę, to myślę, że nie powinniście narzekać na tempo. Do plusów chciałbym jeszcze dopisać cztery gwiazdki słabszej nogi, dosyć dobrą kontrolę piłki, przyzwoitą zwinność, która jak na taki wzrost jest naprawdę dobra, oraz rzuty karne. Nie jest to piłkarz idealny i z rzeczy, które mi się w nim nie podobały, to przede wszystkim przeciętny dribbling. Ten zawodnik po prostu się nie nadaje do dryblowania i zdecydowanie nie polecam tego robić. Do tego ma on tylko trzy gwiazdki sztuczek technicznych.
Nie podobały mi się również słabe strzały finezyjne, tylko sześćdziesiąt trzy podkręcenia. Nie ma kompletnie żadnego sensu, żeby strzelać nim finezją, ale najgorszą rzeczą było jego ustawianie się, które jest po prostu złe. Gdy będziecie chcieli, by wam wybiegał na pozycję, to często będzie stał w środku pola. Gdy będziecie wrzucali piłkę w pole karne, to niestety Benteke będzie stał przed polem karnym. Także tutaj jest dosyć źle. Zarówno na Xboxie, jak i PlayStation jego widełki cenowe to minimalnie sto sześćdziesiąt tysięcy końców, a maksymalnie dwieście czterdzieści tysięcy końców. Mi się udało go wylicytować za dwieście tysięcy i zdecydowanie uważam, iż jest to uczciwa cena. Pomimo iż Benteke nie jest piłkarzem idealnym, to ja zdecydowanie polecam wam go kupić, bowiem naprawdę jest to fenomenalny zawodnik. Może i źle się ustawia na pozycji, może i nie jest dobry technicznie, ale naprawdę daje dużo drużynie. Jest bardzo silny, jest bardzo skuteczny i przede wszystkim wywalcza główki. Zdecydowanie gorąco polecam. Z mojej strony to wszystko i dziękuję wam za uwagę. Jeśli moja recenzja się wam podobała, zostawcie łapkę w górze bądź napiszcie w komentarzach, co o niej sądzicie. Czekajcie na kolejne filmy na moim kanale. Do usłyszenia wszystkim. Cześć!